Kiedy kupuje się nową pralkę w sklepie, zawsze załączona jest do niej instrukcja obsługi. Wszystko tam jest jasno wypisane i bardzo szczegółowo. Ktoś naprawdę wcześniej musiał włożyć sporo pracy, żeby zapisać, gdzie włożyć i wsypać płyn, proszek, który przycisk nacisnąć, jaka temperatura w zależności od rodzaju ubrań. To wszystko później nam ułatwia samo pranie, ale co przede wszystkim sprawia, że pralka działa poprawnie. I mówiąc o tym, zastanawiam się, czy my jako ludzie możemy też mieć taką instrukcję obsługi. Bo ja wiem, że każdy z nas jest inny, ale w sumie działamy według pewnych schematów i można powiedzieć, że są rzeczy w naszym życiu i działania, i sposób życia i robienia niektórych rzeczy, które są dla nas dobre i dzięki czemu ta pralka, jeżeli można by tak się do siebie porównać, to urządzenie, którym jesteśmy, może działać poprawnie. I dlatego będę chciał Wam dzisiaj powiedzieć, jak wygląda moja instrukcja obsługi. Taki best practices, taki najlepsze praktyki, najlepszy, można by powiedzieć, manual, dzięki któremu żyję pełnią życia i dobrze mi z tym. I dzięki temu czuję się dobrze, mam satysfakcję, radość, energię, <laughs> nawet kiedy jest ciężko, bo momentami po prostu jest ciężko. Powiem Wam, że nieźle musimy się tutaj w Power Walk nagimnastykować, żeby wznieść się na poziom przez Was oczekiwany. Mam na myśli tematy, mam na myśli wskazówki, mam na myśli inspiracje, którymi się z Wami dzielimy. Już tak łatwo nam tutaj nie dacie, że tak powiem, nie przymkniecie oka. O rany, już jest, plącze mi się dzisiaj język o poranku, no bo przecież jest dopiero co początek dnia. Piękny poniedziałek, świeże powietrze. Ja sobie tutaj spaceruję po Trójmieście, ale jeszcze moje zwoje mózgowe się nie rozgrzały. No i to jest ciekawe, bo po dzisiejszym spacerze, power walku, będą już rozgrzane. Nie tylko moje mięśnie, nie tylko mój układ krwionośny, ale także i układ nerwowy.
I jak wrócę z tego spaceru, to będę, wiecie, już w rytmie, już w trybie, już właśnie rozgrzany. I super, bo kiedy wejdę w dzień i wstaną wszyscy u mnie w domu, to ja już będę w swoim, że tak powiem, rytmie. Nie daj Boże, byłoby tak, że właśnie bym miał taki wolny start wtedy, kiedy już trzeba działać, kiedy już przydaje się ta błyskość myśli i umysłu. Wracając do mojego dzisiejszego tematu, jak wygląda mój manual? No właśnie, wymyśliłem coś takiego i chcę Wam o tym powiedzieć, bo faktycznie to się sprawdza. Wypisałem sobie 12 punktów takiego mojego manuala, który wypracowałem sam dla siebie. A na koniec mam jeszcze 4 punkty takie ekstra, które też Wam powiem i to myślę, że w całości pokażę Wam, jak to wygląda. No dobrze, to zaczynam od pierwszego punktu. Bardzo istotny dla mnie jest w moim życiu rytm dobowy, o którym tutaj wiele mówimy. To, o której godzinie się kładę spać, o której wstaję, pilnuję tego, żeby nie rozjeżdżały się te godziny. Dla mnie taką idealną godziną, kiedy już tak zwany wind up po angielsku, czyli takie zawijam się, to jest godzina 21. I oczywiście wszystko, co wcześniej się wydarzy i wokół tej godziny i później, jak przykładam głowę do poduszki, jest istotne. I dobrze mi z tym. Wiem, że to jest dla niektórych bardzo wczesna pora, ale ja się po prostu do tego przyzwyczaiłem. I dzięki temu, jak wstaję tam powiedzmy przed szóstą, po piątej, coś w okolicach piątej, szóstej, to często budzę się przed budzikiem, który mam nie w telefonie, tylko w takim analogowym zegarku. I pilnuję tego rytmu dobowego, bo powiem Wam, naprawdę bardzo, bardzo dla mnie dobrze działa. Kolejna rzecz, punkt drugi, to jest nie zabieram telefonu do sypialni. To o tym właśnie wspomniałem przed chwilą. Nie patrzę w ekran, nie oglądam filmów leżąc w łóżku. Oglądam sobie je wcześniej, jeżeli już oglądam, na dużym ekranie, na telewizorze. Nie scrolluję wieczorem. Tylko jak przychodzę do sypialni, mogę sobie oczywiście coś przeczytać, coś pogadać, coś przemyśleć, ale to jest świetny sposób, żeby po prostu szybko zasnąć.
Punkt trzeci na mojej liście to jest 7,5 godziny dobrego snu, minimum. I bardzo tego pilnuję, bardzo tego potrzebuję. Popatrzcie, jak ważny jest dla mnie sen. Pierwsze trzy punkty na moim manualu, na mojej instrukcji żeglugi, chciałem powiedzieć, obsługi, to jest wszystko związane ze snem. Kolejny dobry nawyk zdrowy na mojej liście, w moim manualu, to jest to, że zawsze wypijam rano szklankę ciepłej akurat w moim przypadku wody. I tam nic do niej nie dosypuję, po prostu wypijam wodę. Dlaczego? Ponieważ w trakcie nocy wypacamy i wydychamy dużo wody z naszego organizmu i ważne, żeby ją uzupełnić. Dlatego mam ten nawyk. Po prostu pierwsze, co robię, to wstaję z łóżka, krótka toaleta, ubieram się i schodzę na dół, wypijam szklankę wody. Kolejny piąty punkt, no to jest to, co robię teraz, czyli spacer w pierwszej godzinie od pobudki. Taki power walk. Robię to już blisko 2 lata i powiem Wam, wow, rewelacja. Po prostu dzięki temu mam mnóstwo dobrej energii, odporności, no wszystko co dobre. I nie zamierzam tego zmienić. To jest już po prostu silniejsze ode mnie i to jest właśnie bardzo ważny punkt na moim liście. Na liście, na mojej instrukcji obsługi, w moim manualu. Ważne też dla mnie jest dobre śniadanie. I tutaj dbam o to, bo to jest energia na dobry początek dnia. Wiem, że niektórzy nie jedzą śniadań, ale ja jem, bo ja mówię teraz o mojej instrukcji obsługi. I to jest dla mnie bardzo ważne. Nie tylko to, co jem, ile jem, ale także i kolejność jedzenia. Wspominałem Wam w jednym z wcześniejszych powerwalków, jak istotne jest jedzenie w odpowiedniej kolejności. Nie najpierw węglowodany, tylko najlepiej błonnik, białka, tłuszcze, a dopiero na koniec węglowodany i bardzo tego pilnuję i faktycznie to jest także coś tak dobrego dla mnie, że stwierdziłem, że wpisuję to do swojego manuala. Po śniadaniu, jak ruszam do działania, to najpierw priorytety. To jest też mój manual. Najpierw skupiam się na rzeczach najważniejszych. Ja mam długą listę spraw do załatwienia, zazwyczaj w ciągu dnia i jestem... O, a propos pralki. Wystawka.
Patrzcie, ci, co z Was mają okazję zobaczyć, to pokazuję, że tutaj pralka, od której zacząłem dzisiejszy Power Walk, stoi na ulicy. Ktoś zrobił wystawkę, a ci, którzy nas słuchają na Spotify'u albo Apple Podcast, pozdrawiam Was również serdecznie ze spaceru. To musicie uwierzyć mi na słowo. <laughs> Co ja mówiłem? Mówiłem o priorytetach na początku, tak? To także jest mój manual. To jest też skupienie się na pracy, która jest też moim, że tak powiem, życiem powszednim. Niezależnie, czy jest to biznes, czy jest to sport, to jest moje zajęcie zawodowe i tak sobie to ułożyłem. W środku dnia dbam o to, żeby zadbać o energię i tutaj wskazane jest zawsze dla mnie, i to też wpisałem sobie do mojego manuala. Jest to punkt 8, Power nap lub Power Walk. Tak, w środku dnia dobrze się rozruszać albo, znaczy nie rozruszać, złapać energię i co? I można to zrobić właśnie albo drzemką taką 15-minutową, albo 15-minutowym spacerem. I myślę, że to jest bardzo, bardzo fajny sposób, żeby złapać energię na drugą część dnia. O tym też wiele razy mówiłem podczas Power Walków. Także ostatnio nagrywałem taką rolkę, mówiąc o różnego rodzaju przekąskach ruchowych, które też zamiast podjadać jakieś przekąski spożywcze, najgorzej jak z przetworzonych takiego jedzenia pokarmu przetworzonego, to właśnie najlepiej sobie wyjść i zrobić kilka przysiadów, pompek o drzewo, takich prawie pompek, jak to się mówi, trochę podbiegać po schodach i to jest świetny sposób na przekąskę ruchową. Kolejny 9. punkt, który sobie zapisałem na mojej instrukcji obsługi samego siebie, to jest mało social mediów. Prawie w ogóle nie scrolluję, nie sprawdzam. Nie znaczy, że zero, ale stwierdziłem, że czym mniej, tym lepiej dla samego siebie. Oczywiście dobrze jest wiedzieć, co gdzie tam się dzieje. Jakieś tam wiadomości sobie sprawdzam, chociaż też przeszedłem na dietę informacyjną, o czym też mówiłem w tym roku, ale chyba to było w czerwcu, tak? Tuż po wyborach, po kampanii prezydenckiej. Stwierdziłem, że za dużo tego wszystkiego i zmieniłem to u siebie, ale także i ograniczam social media. 10. punkt na moim manualu, który ma bardzo duży wpływ na to, jak się czuję, to są ludzie dookoła. Fajni ludzie dookoła. Powiem Wam, że tak, wiele razy nie mamy wpływu na to, kim się otaczamy. Mam na myśli przede wszystkim z punktu widzenia zawodowego, ale jeżeli są takie obszary życia, na które mamy wpływ, to i doboru ludzi, no to o to bardzo dbam. Najlepszym przykładem jest to, jak mieliśmy wczoraj fantastyczne spotkanie z częścią naszych patronów, nie online'owe, tylko offline'owe. Umówiliśmy się na spacer o godzinie 12 w niedzielę po Polu Mokotowskim. Poszliśmy do fajnej knajpki, kawiarenki Doroty, która działa w naszym zespole i która właśnie na Mokotowie ma bardzo fajną kawiarnię. Tam i z powrotem, tak? Tak chyba się nazywa. No. I to było super spotkanie. To było super spotkanie, fajni ludzie, można powiedzieć, nadający na podobnych falach albo jak na tych samych, na pewno mających te same, wyznających te same wartości. Lubię właśnie w takim gronie osób być, spotykać się, gadać. Ile fajnych jeszcze pomysłów się zrodziło wokół Power Walka, z których część myślę, że zrealizujemy. I to myślę, że jest ważne. Mieć fajnych ludzi dookoła. Punkt 11 w moim manualu to jest to, że po południu potrzebuję mieć trochę czasu dla siebie, żeby zrobić coś dla siebie prywatnie. I to są czasami bardzo proste rzeczy, ale chodzi o to, że nie tylko robić rzeczy dla innych, czy to zawodowo, czy prywatnie, tylko też troszeczkę zrobić dla siebie. Nawet jeżeli to jest, wiecie, jakieś zajęcia, albo obejrzenie po prostu sobie, nie wiem, jakiegoś filmu, serialu, coś, przeczytanie czegoś dla siebie, po prostu zrobienie czegoś prywatnie dla siebie. I ostatni punkt w moim manualu to jest wyciszenie wieczorne. Zacząłem od snu i kończę na śnie. Tak, bardzo ważne dla mnie jest, żeby tak gdzieś półtorej godziny, godzinę przed tą godziną 21 po prostu powoli się wyciszać. Nieduże tempo, nie zwiększać, nie intensywnie. Wszystko, co mogę i mam pod kontrolą, mogę zrobić wcześniej, takiego bardziej intensywnego to wtedy, a tą godzinę przed wyciszam się. Myślę, że dzięki temu właśnie zasypiam w 3 do 5 minut i bardzo sobie to cenię. Od razu powiem, że to nie wszystko u mnie tak wygląda fajnie poukładane. Uwierzcie mi, w ciągu dnia bardzo dużo się dzieje. Dużo mam zwrotów akcji, niezapowiedzianych sytuacji, niezaplanowanych także sytuacji, nieprzewidzianych sytuacji.
To, co Wam powiedziałem w tych 12 punktach, wydaje się po prostu taką, no może nie sielanką, ale że wszystko jest tak poukładane, a wcale tak w ciągu dnia nie jest. Ale dlatego właśnie, czym więcej rzeczy jestem w stanie poukładać i mieć pod swoją kontrolą, tym lepiej żyję każdego dnia. Więc tak to wygląda. No i powiedziałem Wam, że jeszcze mam takie 4 ekstrasy na sam koniec, które może nie dotyczą każdego dnia, bo to, co wypowiedziałem na tej liście 12 punktów, wypunktowałem na tej liście 12 moich, myślę, że zdrowych nawyków, to jest co dotyczy każdego dnia, ale są jeszcze takie rzeczy jak, że raz w tygodniu spotykam się sam ze sobą. Tak, mam zapisane spotkanie z Mateuszem Kusznierewiczem na 45 minut, taką godzinkę lekcyjną i powiem Wam, świetnie to nadal u mnie funkcjonuje. Na to poświęciłem oddzielny Power Walk, więc nie będę teraz mówił, na czym to polega. Jeżeli ktoś z Was chce posłuchać, jak to u mnie te spotkania wyglądają i jak działają, to zajrzyjcie do archiwum Power Walka. Raz w miesiącu spotykam się także z moją trenerką, Dorotą Wnuk-Lipińską, którą gościłem kiedyś tutaj, zaprosiłem na Power Walka. I dla mnie jest to ważne, żeby mieć wsparcie specjalisty z zewnątrz. Nawet jeżeli się jakieś rzeczy nie dzieją złe, wymagające konsultacji, to po prostu cyklicznie spotykamy się z Dorotą, żeby po prostu pogadać. I często omawiam z nią różnego rodzaju swoje pomysły, sytuacje, głównie sytuacje, których nie rozumiem, a ona potrafi mi je fajnie wyjaśnić. I to nie jest spotkanie z przyjacielem, pomimo że mamy fajne relacje z Dorotą, takie można powiedzieć nawet koleżeńskie, ale tutaj full profeska i Dorota jest dla mnie olbrzymim wsparciem właśnie profesjonalisty. Nie kolegi, nie przyjaciółki, tylko profesjonalisty, bo ona ma narzędzia i doświadczenia. I polecam każdemu mieć swojego shrinka, jak to się mówi po amerykańsku, czyli właśnie psychologa, psychiatrę, w zależności od potrzeby i żeby móc rozmawiać. Wiem, że to jest jakiś koszt miesięczny do poniesienia, ale moim zdaniem w długiej perspektywie czasu bardzo, bardzo przydatne. Raz w miesiącu, to jest kolejny mój punkt z tych 4 dodatków, ekstrasów, raz w miesiącu też poświęcam jeden dzień na strategiczne myślenie. Nie tylko tu i tu, tu i teraz, operacyjne, ale także i chcę myśleć strategicznie. Też o swoim życiu, ale przede wszystkim o swojej pracy, o tym, co robię. Ja mówię o swoim manualu, więc chcę, żebyście wzięli to pod uwagę, że to u mnie tak wygląda. Ja nie teoretyzuję, ja mówię, jak to u mnie wygląda. Dzielę się z wami właśnie tymi wszystkimi swoimi sposobami i może to was zainspiruje do tego, żebyście ułożyli taki swój manual głównych punktów, ale też takich, które no może nie codziennie, ale w miesiącu się odbywają. Więc to jest to. No i jeszcze jest na koniec jedna rzecz, która bardzo mi sprzyja, to jest żeglowanie. Ja właśnie sobie myślę, że raz w miesiącu na 3-5 dni potrzebuję wyjść na wodę, pościgać się, popływać. I tak sobie układam kalendarz, żeby właśnie tak robić. Więc to jest, myślę, że fajny sposób na działanie. Właśnie mi się wyświetliło przed chwilą, że bateria w moim telefonie, do którego tutaj nadaję, jest już na wyczerpaniu. Ale mam nadzieję, że to nie jest 1 czy 2%, tylko 20%, więc odrobina adrenalina mi tutaj podskoczyła, ale ja myślę, że do końca dam radę. Też widzicie, zawierucha wczorajszego wieczoru i nie podłączyłem telefonu, a przecież przez niego nadaję. To taka ciekawostka, ale myślę, że dojdziemy do końca. A jeżeli by mnie urwało, no to już wiecie z jakiego powodu. Dobrze. Mam jeszcze jedną rzecz, o której chciałem Wam powiedzieć, którą wypracowałem. To jest taki mój manual, który wypracowałem właśnie z Dorotą Wnuk-Lipińską, moją trenerką, kiedy przerabialiśmy mojego Gallupa. Test Gallupa zrobiłem kilka lat temu już i dużo pracowaliśmy nad wynikami tego testu Gallupa, żeby zrozumieć, ale też żeby wyciągnąć wnioski. I już Wam mówię, jak wygląda ten mój manual wypracowany z Dorotą. Potrzebuję spokoju, by w małym zespole móc przedstawić swoją wizję przyszłości, plan i priorytety, uruchomić działanie, pracować z ciekawymi ludźmi, ekspertami, gdzie nie będzie nudy i będą temu się przyglądać i kibicować ludzie. Ha, ciekawe, co? Patrzcie, w pewnym sensie Power Walk jest właśnie idealnym przykładem tego, czego ja potrzebuję, co wyszło z tego mojego testu. Nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie, ale bo to przecież był eksperyment, to była próba, żeby zobaczyć, czy ktoś jeszcze będzie chciał wyjść ze mną na taki spacer poranny. I to jest niesamowite, patrzcie, prawie 2 lata i już 30 tysięcy osób na samym YouTubie z nami chodzi, już nie wspominając o wielu innych ciekawych rzeczach, które robimy i zrobiliśmy. I I w pewnym sensie to ten Power Walk wpisuje się właśnie w ten manual wypracowany z Dorotą. Więc dobrze jest mieć moim zdaniem też taką świadomość i taki manual wypracowany z psychologiem. Chociaż ten pierwsze 12 punktów plus 4 dodatkowe ekstrasy wypracowałem samemu. Ale jak widzicie, mam kilka takich rzeczy i raz na jakiś czas sobie do nich zaglądam. No dobrze, moi drodzy, to myślę, że to tyle na dzisiaj. Dzięki za miły wspólny spacer. Fajnie było. W tym tygodniu mamy wiele fajnych power walków. Jutro spacer po Japonii. W środę Gosia Pielichowska. Na czwartkowy spacer zaprosiłem Piotrka Czajkowskiego, o którym porozmawiamy i podyskutujemy. Będzie to debata, myślę, bardziej niż rozmowa o tym, czym jest dzisiaj siła mężczyzn. W piątek bardzo fajny power walk z fundacją Play Sustain o cyrkularnej modzie i zdrowym ubieraniu się. I później weekend. A w weekend też zapraszamy Was do fajnej współpracy przy filmie Ścieżki Życia, Kino Murano w Warszawie. Tam zorganizujemy jeden z naszych power walków offline'owych, a później wszystkich zabieramy na seans. Bilety zniżkowe mamy, super ulga, więc jak chcecie, to śledźcie nasze social media. To dobra, to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia na jutrzejszym Power Walku. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka przede wszystkim. No i trzymajcie się. Pa, pa, na razie, hej.